Witam popołudniową porą, bardzo popołudniową, praktycznie już wieczorną. Tu, gdzie mieszkam w Londynie, jest mniej więcej koło godziny osiemnastej już. Więc to ostatni dzwonek, żeby wysiać warzywa korzeniowe, ponieważ zgodnie z kalendarzem biodynamicznym, kalendarzem ogrodnika, dziś jest e, ostatnie, ostatnie chwile do godziny siódmej dwadzieścia. E, są e, e, ostatni czas, by zasiać rośliny korzeniowe, których plonem ma być, ma być korzeń. E, dzisiaj taką roślinkę na, na koniec, na sam koniec, która mi została do wysiania, to jest ta roślinka, której nasiona dostałem niedawno. To jest e, Rapencolo, czyli po polsku zwana dzwonek rapanku, e, gdzieniegdzie też roszponka. E, rampion, rampuncel, w, w różnych językach to się nazywa. E, w Polsce warzywo uprawiane mniej więcej od osiemnastego wieku. Mniej więcej, ponieważ dokładna data nie jest znana, są pierwsze wpisy jakieś pochodzą z przełomu osiemnasty dziewiętnasty wiek o tej, o tej roślinie. Generalnie e, nazywana jest roszponką i właśnie od, imię, od nazwy tej rośliny słynni bracia Grimm, którzy pisali bajkę o, o roszponce, takiej dziewczynie, która no, szukała miłości, to wzięli nazwę właśnie od tej roślinki, roszponka. <laughs> I, i tego. Co ja bym chciał? Ta, ta roślina jest uprawiana z dwóch powodów. Po pierwsze, korzenie, jak tutaj widać, są bardzo smaczne, bardzo pyszne, jadalne i w smaku nieco coś pomiędzy marchewką a rzodkiewką. Z tego co wiem, bo kiedyś próbowałem w jednej z kuchni, w której pracowałem. Ale także dla liści, które się jada jak sałatę, jak szpinak, są bardzo smaczne, bardzo zdrowe, pełne witamin. Eee, Roszponka e, ma jeszcze jedną właściwość, jest często hodowana w, w, w ogrodach dla swych pięknych, niebieskich, e, lekko fioletowawych takich kwiatów, tych dzwoneczków właśnie. Stąd polska nazwa dzwonek rapanku, czyli e, Campanula rapancul. Rapunculus, tak, tak to po łacinie się nazywa dokładnie. Ja sobie dzisiaj <clears throat> kilka zasieję nasionek. W ogóle roślina pochodzi z Azji. Występuje także w Europie, głównie południowej, ale także środkowej, z wyjątkiem Islandii i Norwegii, chociaż została introdukowana już wieki temu w Danii, a także w Wielkiej Brytanii można ją spotkać. Te nasiona, które zamówiłem, o dziwo przyszły, przyszły z Włoch, przyszły, bo dlatego, że zamówiłem na, u włoskiego producenta nasion, bo tam występują najczęściej oni, ale można je uprawiać tutaj. Widziałem te rośliny, rzeczywiście uprawiają ludzie w ogrodach w Wielkiej Brytanii, chociaż paradoksalnie uprawiają je głównie dla pięknych kwiatów, ale to jest roślina jak najbardziej jadalna, bardzo pożywna, bardzo smaczna i warto spróbować coś nowego.
Wysieję sobie kilka nasionek dla, dla sadzonek. Jak sadzonki wzejdą, to poflancuję tak, jak się robi to z marchewką i pietruszką, że można, można ją przeflancować później. Powiem szczerze, zaskoczony jestem, bo ocie w mordę nasio-, nasionka są bardzo drobne, jeszcze drobniejsze niż ziarenka maku. To będzie ciekawie. <laughs> Nie uprawiałem nigdy tej rośliny, tak dosłownie jak się bierze, dotyka, to jakby się piasku dotykało. No dobra, okej, spróbujemy, zobaczymy, co to będzie. Czary mary, czary mary. O, resztę nasionek sypię z powrotem. Myślę, że przy takich ilościach to na długo one starczą. O. Czary mary, czary mary. Dwie doniczki są do pary. No i niech rosną, niech dzieje się magia. Polecam takie warzywo, bo warto coś spróbować, coś innego, a nuż zasmakuje i będzie się uprawiać po wsze czasy. To tyle na dziś, na ten weekend kończący się i dobrej nocy. Pa, pa.